Hej Strzelce, witam Was na kanale Kate Witch Tarot. Tygodnióweczka dla Was. Słuchajcie, tygodniówka, przypominam tylko o tym, że jest ogólna, więc jakby nie wszystko musi z Wami wszystkimi rezonować. Jeśli tak będzie, to, to znaczy, że albo to czytanie jest dla Was, albo po prostu Wy się nie znajdujecie w tej energii, którą to, te karty akurat na ten tydzień pokazują, więc to jest też jak najbardziej normalne. A czytanie jest podzielone na dwie części, czyli druga jest dla singli, a w tej drugiej części, drogie single, znajdziecie też tą energię właśnie na pracę, ogólnie to, co w tygodniu się pokazuje i uczucia. Czasówka dla Was będzie w opisie, więc tam to sobie doczytacie. No i przechodzę do tej pierwszej części dla tych osób, które są w różnego rodzaju układach partnerskich. Temat pracy to to, co dla Was się pokazuje, drogie strzelce, na ten tydzień. Um, wiecie co, jest tutaj jakieś bardzo mm, nowe doświadczenie, przed którym prawdopodobnie staniecie lub coś, czego się po prostu nie spodziewacie po Waszych współpracownikach, czy ogólnie po Waszej pracy w tym tygodniu, bo mamy pazia kielichów, czyli tutaj jest ktoś bardzo wrażliwy, ktoś niedoświadczony, ktoś, kto jakby może tutaj być emocjonalnie troszeczkę zbyt wrażliwy na wiele tematów. No i mamy kartę pięciu buław, więc to jest karta, kiedy trzeba będzie zawalczyć o coś. Jeśli nie zawalczyć, to tutaj się pokazuje wtedy taki tydzień dość intensywny, dużo tu współpracy i, i właściwie od tej współpracy też zależy, jak to wszystko się tutaj potoczy w tym tygodniu. Jeśli, um, jeśli te osoby, które się pokazują tutaj na tej karcie pięciu buław, nie będą jakby chciały z wami współpracować, bo na to no, ta karta wskazuje, że jakby nie każdy tutaj będzie chciał się dostosować, czy nie każdy będzie chciał tutaj, nie wiem, z jakiegoś powodu, dużo ego się nam tutaj pokazuje, więc nie bardzo ktoś no, chce iść tak jakby na układ, tak, w jakiś, w jakimś temacie. Może być tak, że tu się nie da po prostu zbyt dużo zrobić i według mnie wręcz nawet te karty Wam pokazują to, żebyście sobie jakby nie zrobili niczego na siłę, dlatego że tutaj jest konflikt, który będzie tylko wręcz narastał w momencie, kiedy, nie wiem, czy Wy się bardziej będziecie stawiać, czy reszta osób tutaj będzie też w jakiś sposób nieodpowiednio reagowała na coś nowego zupełnie, nie wiem, czy na, nawet nie na nową osobę. Um, no to niestety tutaj zbyt dużo takiej agresji się pokazuje nam w tych kartach i nikt nie ustąpi, więc jakby może być tak, że Ten tydzień nie będzie sprzyjał rozwojowi jakiemukolwiek, czy to jest biznes własny, czy to jest praca zbiorowa, czy nie wiem, no, jakieś zajęcie, z którym chcielibyście tutaj posunąć się do przodu, ja bym tak powiedziała, czy odnieść jakiś progres w tej sprawie. No mamy do, dodatkowo jeszcze wisielca, więc nie dość, że tutaj fizycznie czy mentalnie jest coś nie do przeskoczenia, to i ten wisielec jakby pokazuje nam taką energię, kiedy niestety na wiele rzeczy ktoś albo będzie biernie reagował, albo nie będziecie mieli wpływu, coś jest niezależne od was, więc jakby ja bym sobie nawet zaoszczędziła tej energii, którą, którą tutaj trochę się jednak niestety pokazuje, że stracicie na, na takie, taka, taka walka z wiatrakami, czyli takie nieprzeskoczenie czegoś. Może wam zależeć tutaj na czymś, żeby właśnie uzyskać to w tym tygodniu, ale z jakichś powodów niestety nie da się tego tutaj ruszyć. Przynajmniej tak te karty to pokazują, więc nie wiem, czy faktycznie by to miało też takie odzwierciedlenie w życiu, ale um, zwróćcie uwagę na to, gdybyście tutaj mieli jakby zrobić coś ponad, ponad to, jak czujecie, że tutaj powinniście się zaangażować, to nie starajcie się jakby zrobić czegoś ponad wasze siły, tak? Nie wiem, czy to ma, ma sens taki większy dla was, ale gdybyście się znaleźli w takiej energii, to będziecie wiedzieli, o co chodzi. Na pewno e, trzeba przy takim narastającym konflikcie, czy takim buncie osób, które e, jakby się będą od razu na początku stawiały, że dlaczego my nie chcemy, tak i tak dalej, no to tutaj widać, że ta grupa jest niestety taką grupą buntowniczą i, i nie da się tutaj dogadać w tym tygodniu. Może chodzić o pieniądze, dlatego że wtedy dodatkową tą kartę to mamy cztery monety i ktoś strasznie chce, ktoś przy czymś obstaje, ktoś kurczowo czegoś trzyma um, i, i, no i te pieniądze tutaj niestety są jakby tą kwestią taką bezsporną, że, że jednak no, ten, ten, to pudełko z tymi monetami tutaj bardzo tak no, daje po oczach, tak. Um, Teraz dalej to, co dla Was się pokazuje. No wy, wy, moi drodzy, macie dwa asy. Jeden jest kielichów, drugi jest mieczy, więc ja Wam powiem tak, wszystko zależy od tej sytuacji, czego to dotyczy w Waszym życiu, bo na przykład, przykładowo ja Wam tutaj wytłumaczę po części, jeśli chodzi o tego asa, na przykład mieczy. To jest bardzo fajna karta, jeśli dotyczyłaby, powiedzmy, tematu pracy, ok? Bo to jest karta, kiedy my mamy tutaj super energię w tej karcie Super kontakty, potrafimy się dogadać, potrafimy tutaj jakby odnaleźć tą szansę i ją spełnić, bo jest dużo tutaj energii takiej właśnie pójścia do przodu z czymś. Ale to nie jest najfajniejsza karta, wręcz ja bym powiedziała dość taka mało pozytywna, jeśli chodzi o uczucia. Wtedy tutaj my mamy bardzo dużo takiej energii złości. Niestety osoby, która potrafi tutaj jakby wzniecać kłótnie, nie prowadzić do tego, żeby tutaj to jakby troszeczkę wyciszać. Bardziej tu się ktoś nakręca i jakby jeszcze więcej prowadzi tutaj do konfliktu takiego otwartego, kiedy naprawdę będzie łatwo tutaj komuś kogoś zranić, więc no taka, wiecie, wszystko zależy od tego, w jakiej energii tu się wy znajdujecie, czy w waszym partnerstwie na przykład jest w porządku, czy też w tym tygodniu będzie w porządku. Jeśli tak, no to bardziej tutaj patrzymy, że jest jakaś szansa na, na spełnienie naszych marzeń w jakimś temacie pasji, nie wiem, pracy, kariery, czegoś, co jest bardzo racjonalne, coś, co jest bardziej tutaj pod kątem nieemocjonalnym, bardziej takim właśnie intelekt, tak, więc i, i wszystko, co z tym jest związane. As kielichów, który tu się pokazuje, to jest miłość, to jest, to jest uczucie, to są emocje, to jest jakiś nowy etap w naszej relacji, ale też może być jakaś nowa miłość, nowe uczucie i wtedy um, to dokładnie tak samo tutaj jak z tą kartą Asa mieczy, jeśli to faktycznie dotyczy e, uczuć, to czy to jest stała relacja, czy to jest nowa relacja, e, nowa przyjaźń, powiedzmy, bo jesteście już w jakimś układzie, to tutaj jest bardzo fajna ta karta. Ale gdybyśmy patrzyli tutaj pod kątem właśnie pracy, czy jakiejś takiej sprawy, którą chcecie przepchnąć, no to raczej ktoś tutaj zauważy was, że wy jesteście łatwym takim celem, który łatwo zranić, łatwo was tutaj złamać, wpłynąć emocjonalnie na was i wymusić w związku z tym coś, czego normalnie by nikt nie zrobił w tej energii asa mieczy. Więc tutaj sprawdzajcie, co tu się dla was otwiera, jaka szansa się wam pokazuje, bo, no bo to są taki, taki potencjał na nowy początek czegoś bardzo dobrego, ale równocześnie to może być też właśnie coś, co zacznie nam tutaj e, kończyć jakieś tematy, więc no nie wiem, znowu pokażę tą kartę e, czterech monet, ponieważ ona jest tutaj tą dodatkową na cały tydzień, więc i pod kątem pracy, czy uczuć, czy czegokolwiek, ktoś bardzo trzyma się kurczowo, obstaje przy swoich, nie wiem, zasadach, czymś, czego nie chce odpuścić, nie chce się zgodzić na coś, bo widzi w tym tylko swoją rację, więc czy też nie chce pozwolić na jakieś wydatki. Jest tutaj osoba, która no, może być kimś bardzo takim um, nieustępliwym, tak? Wszystko jedno, co tu się by dla tej osoby bardziej liczyło, może być to ktoś, kto nie odpuszcza i kurczowo wręcz trzyma się cały czas swojego zdania, upiera się przy tym i nie, um, nie puści dalej tego tematu. Teraz karta dla Was na Wasze uczucia i Wy jesteście w partnerstwie, więc gdyby, jeśli chodzi tutaj o taką partnerstwo takie bardzo spełnione, szczęśliwe, trójka kielichów pokazuje nam właśnie tego typu energię, czyli ktoś, kto jest w tej miłości spełniony, ktoś, kto ma bardzo dużo spotkań towarzyskich w tym właśnie tygodniu nadchodzącym, ktoś, kto ma, nie wiem, nowe znajomości, przyjaciół, ogólnie zafascynowanie sobą nawzajem, jeśli chodzi tutaj o partnerów, więc i dzielenie jakiejś radości wspólnie z partnerem czy z partnerką. Ale jeśli coś się tutaj dzieje w waszym partnerstwie i wy o tym wiecie, tutaj mamy dla was niestety taką energię, możliwe, że trzeciej osoby, która chce zrobić wszystko, aby tutaj pomiędzy wami stanąć. Wszystko zależy od tego, jak wy silni jesteście w tym właśnie waszym partnerstwie, bo ktoś może być na jakiejś takiej granicy, kiedy, nie wiem, jakieś nieporozumienia, jakieś kłótnie, coś może tutaj zaważyć na tym, że ktoś, nie wiem, podejmie taką decyzję, której może w przyszłości żałować, a, no ale jakby w tym, jakby w pewnej chwili może być tak, że tego nie weźmie pod uwagę, więc to chyba wszystko, co bym chciała tutaj Wam przekazać. Jeśli to by z Wami rezonowało, to, to dajcie znać w razie czego w komentarzach, jeśli faktycznie tak jest. W karcie wisielca macie pokazane rybki, moi drodzy, więc może ten znak być w jakiś sposób blokujący Was tutaj w pracy. Ogólnie w, w karcie Asa mieczy mamy ten trygon powietrza, czyli bliźnięta, wodnik, waga. W karcie Asa kielichów znowu mamy te wszystkie znaki wodne, czyli rak, ryby i skorpion. I wtedy te ryby tutaj by mogły w jakiś sposób pokazywać się też tutaj w tej pracy. I, i wtedy emocjonalnie tutaj ktoś by chciał na Was wywrzeć właśnie jakąś energię, że Wam, nie wiem, zmięknie serce, poddacie się, zrezygnujecie z własnego dobra na cześć czyjąś, więc tutaj zwracajcie na, uwagę na to, um, no bo może być tak, że ktoś po prostu będzie Was tutaj próbował przetestować wręcz w tej pracy i No i wszystko zależy od tego, jak silni jesteście i nieugięci. Warto odejść tutaj na chwilę od tego konfliktu, aż wszystko wycichnie, czy się wyciszy, czy wszyscy jakby troszeczkę ochłoną i ponownie ewentualnie wrócić do tej sprawy. Tutaj możliwe, że chodzi o tą właśnie jakąś pożyczkę, czy nie wiem, coś, coś, co jest właśnie z tymi pieniędzmi związane. Pozdrawiam, trzymajcie się, zapraszam teraz single, Wam życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia. I witam Was, moje drogie single strzelce. Tygodnióweczka dla Was, moi drodzy. Tygodniówka, jeśli chodzi o temat pracy, to coś dla Was się pokazuje, oczywiście przypominając, że to jest ogólne, więc nie musi tutaj Was wszystkich dotyczyć. Wiecie co, mamy krótką, krótkie przesłanie według mnie tutaj, jeśli chodzi o tą pracę, bo napotkacie tutaj w tym tygodniu jakąś blokadę, jakieś ograniczenia. Um, jesteście bardzo silną tutaj osobą pokazaną, która nie ustępuje, ma swoje zasady i jest nieugięta, więc to jest bardzo dobra energia, bo dzięki temu, że e, jeśli wy jesteście tą osobą, która e, jakby broni swojej prawdy, swoich zasad, to, to jesteście tutaj zwycięzcy, ale równocześnie tak samo, jeśli macie jakieś blokady, ograniczenia w tej pracy, tutaj wieża przynosi Wam rozwiązanie, bo to są zmiany, tutaj coś runie po to, żebyście właśnie te, tych blokad się pozbyli, więc wszystko jedno, czy to chodzi o, o ludzi, czy to chodzi o jakieś urzędy, czy jeszcze o jakieś inne ograniczenia, może wasze własne. Tutaj to wszystko ma szansę w tym tygodniu zostać złamane, przegonione, zakończone i będziecie mogli zaczynać coś od początku. Może być tak, że nie wiem, walczyliście tutaj w ostatnim czasie o to, żeby mieć więcej pracy, więcej zajęć, no a cały czas coś na to wam tutaj nie pozwalało, ciągle byliście, nie wiem, uzależnieni od czyichś decyzji, czy nie wiem, od, od, no nie wiem, od czegoś, o co trzeba byłoby tutaj porządnie właśnie się wykazać, żeby, żeby się utrzymać w tej pozycji, nie pozwolić sobie wrzucać na głowę zbyt dużo zajęć, czy też um, nie pozwolić złapać nowego, nowej umowy, nowego zajęcia. No w każdym razie ta wieża nam zawsze przynosi jakieś rozstrzygnięcie, czyli tutaj jest często um, te stare um, jakby grafiki, no, grafiki inaczej, um, stare schematy runą, ok? Więc tutaj jakby już nic Was nie będzie trzymało, tylko będziecie mogli pójść po nowe. Mamy barana tu pokazanego, macie w siódemce buław, macie pokazanego lwa i No i pokazuje się dwie monety jako rezultat tutaj na tą pracę, czyli wraca bycie naprawdę nieźle zajętą osobą. Jest tutaj często dwa źródła za, zarobków. Często jest tutaj jakby więcej pracy niż możecie ogarnąć, ale jakby tutaj Wam to nie przeszkadza, bo Wy na to czekaliście i dwie monety mówią o tym, że no tej pracy nie zabraknie, ale w tym efekcie dostaniecie też te finanse polepszone, pełna skrzynka pieniędzy, pełne konto w banku, kontrola pełna. Um, wiecie co, dwa, dwie monety też czasami mówią o tym, żeby, że staniemy przed jakimś wyborem, być może dwóch opcji pracy, ale też um, tutaj ta karta namawia do tego, aby się skoncentrować na czymś jednym, coś, co możecie ogarnąć i zrobić od początku do końca tak właśnie, um, że to Wam przyniesie takie lepsze bogactwo, lepsze spełnienie, niż jakby tak wszystkiego po trochu łapać, ok? Więc tutaj nie wiem, czy to miałoby sens dla Was, czy faktycznie pokazuje się też tego typu energia w Waszym życiu, czy tylko jakieś dwie rzeczy, czyli dwa źródła zarobków, dwa jakieś, nie wiem, dwie jakieś rzeczy tutaj, z których Wy możecie czerpać korzyść. No ale i tak tutaj się ktoś naprawdę musi nieźle przykładać, żeby utrzymać to w tym tygodniu dużo pracy, także pozytywnie. Jeśli zależy Wam oczywiście na tym, żeby tutaj no, te, te zarobki utrzymać w tej ciągłości, tak? Wiązanie końca z końcem, nie odpuszczanie, nie, podda- nie poddawanie się. Teraz dalej to, co macie w tym tygodniu pokazane. No i tutaj mamy takie konfliktowe karty, bo mamy piątkę mieczy, czyli jest osoba, która, um, wiecie co, um, tak dwie rzeczy nam się pokazują, czyli albo ktoś chce za wszelką cenę uzyskać cel, czyli nawet nie będzie się patrzeć na to, um, jakby nie ma skrupułów, tak? Jeśli chce coś osiągnąć, to to zrobi. I tutaj jest tego typu energia, więc może być ktoś taki, kto za nami, za naszymi plecami będzie nam dołki tutaj kopał pod, pod nami, żeby uzyskać ten cel. Lub może być tak, że ktoś musi bardzo sprytnie się zabrać tutaj do czegoś z jakąś naprawdę konkretną strategią, żeby uzyskać to, na czym Wam zależy. Więc tu jest dużo takiej konkurencji, dużo takiej energii, kiedy no, jest pokazana jednak ta walka, ale często nie fair play, czyli ktoś zrobi wszystko po to, żeby być na wierzchu, żeby postawić na swoim, żeby wygrać. Może być tutaj kobieta, która też jakby nie będzie łatwą przeciwniczką, czy też no, będzie tak robić, że będzie stawiać wszystko na ostrzu noża, cięty język, ale to jest też bardzo wymagająca osoba. Osoba, która, słuchajcie, no nie jest tylko wymagająca od otoczenia, ale od siebie też i w związku z tym ten charakter jej nie pozwala też na to, żeby odpuszczać. Więc dużo takiej wymagającej energii, ale i też kłótni, konfliktów takich, no tak jak powiedziałam, wszystko na ostrzu noża, w jakiejś sprawie, nie wiem czy, czego ona by mogła dotyczyć, bo to jest dużo takiej energii, umysł, realia, w których my się znajdujemy, to są urzędy, osoby, które rządzą, no, takie niełatwe, konfliktowe osoby, z którymi możemy mieć do czynienia tutaj w tym tygodniu, więc no, wodnik nam się tu pokazuje. Tutaj mieliście tego no, koziorożca, już mówiłam, barana i tego lwa. Więc tutaj, no nie wiem, zwracajcie uwagę, jeśli nie są potrzebne Wam te takie sytuacje postawienia wszystkiego, które później będzie ciężko wyprostować, tak, to starajcie się unikać tych konfliktów. Teraz na koniec karta, która ma powiedzieć o tym, jak wasze to życie uczuciowe się tutaj miałoby pokazywać ewentualnie dla tych osób, które faktycznie mają być może, no nie wiem, są otwarte, o tak może powiem, otwarte na miłość, na uczucia. To tutaj single macie asa buław, więc to jest ogólnie bardzo dobra energia, jeśli chodzi o jakąś fascynację, o jakąś przy-, o jakieś przyciąganie, o bycie w centrum zainteresowania jakiejś osoby, więc to jest fajna karta, ale tutaj w tej karcie często się pokazują jakieś krótkotrwałe romanse, krótkotrwałe, no, gorące romanse, ale i też krótkotrwałe zauroczenie, więc to jakby przygoda bardziej niż um, wchodzenie w jakąś stałą relację, w jakieś coś, co przetrwa dłużej, więc tutaj no, patrzcie, co Wam najbardziej pasuje i gdyby, gdybyście stanęli przed taką okazją poznania jakiejś nowej osoby, może albo tej osobie zależy tylko na czymś takim przelotnym, um, ale nie zabraknie tutaj w tej, w tej relacji um, czy tej znajomości nowej wręcz um, emocji, więc tutaj ktoś będzie bardzo tak zainteresowany, ja bym powiedziała nawet. No i poniekąd to jest wasza też energia, bo tutaj jest ognisty, ognisty ten znak, więc znowu ten lew, baran, strzelec nam się pokazuje i te znaki macie tutaj w tym waszym czytaniu jak najbardziej. Ten, ten wasz trygon się tutaj bardzo zaznacza, także tyle mam dla was. Pozdrawiam was serdecznie i do usłyszenia. Trzymajcie się.